Cześć. Siemanko. Z tej strony Gucio Ptaszyński w trzynastym odcinku mm, porozetowanych przygód z Minecraft. W trzynastym odcinku. Tak. Tylko ja muszę znaleźć jedzonko najpierw. Dobra. Ciebie upieczemy. Mamy tu węgla? Mamy. A gdzie mój piec? O, tu jest. Dobra. Eks mi nie leci z pieca. osiemnaście tego. Tyle wszystkiego tego mamy. Potato. Sug. Potato. Hm. Szkoda, że tu jeszcze nie pisze jumbo potato. Ha. O nie, ile kości. Ludzie. Szarik, siad. Siot. Siad. Zdech pies. Siad. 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 Wstań pies. Siad. Dobra. Heh. Taka fajna zabawa. Z szarikiem. No i co mi, nam się tu przyda? Po pierwsze, kowadło. No i dobra. I naprawimy może sobie łuk jakiś. Albo nie. Na razie go tak zostawię. O, i ciebie. I ciebie zostawię. A ciebie dam tutaj. Ciebie też palnę tutaj. Z tobą nie wiem, co zrobię. I ciebie tutaj. No dobra. No dobra. I czekaj tu grzecznie na pana, tak? Szarik. O, nie mam strzału. Chodź tu. Hmm. Biedna świnka nie ma ze mną szans. Co te zwierzęta w Minecrafcie w ogóle jedzą? Co? Nie wiadomo. Ach, X D. Fajnie, że mi się dajecie na jednego hita pokonać. Ja kładę zwierzęta jednym hitem normalnie. Ekstra mapa.
Ho, ho. Jak jeszcze walnęła w tą ziemię. Oj, ci biedna króweczka. A świnka? Co ze świnką? Ale świnki tak nie zostawimy. Świnek. Biednych świnków. Świnków się tak nie zostawia przecież chyba. No nie? Button. Button Beetle. Ho! Ho! No. No dobra, cauldronie. Jeden cauldron. Krowo. Chodź mi tu, krówko, nie pasisz się. Ha. Dwa hity jest ten miecz. Daje zwierzęta. Zwierzętka. Zwierzęta. Ja bym proponował zwiedzić tamtą jaskinię, bo mnie bardzo kusi tam wejść. Ale to raczej nie w tym odcinku. No ale nie wiem. Muszę tylko skoczyć po kilof do domu. Nie, najpierw Gasta zabijamy, tak. Dzisiaj idziemy do piekła. Tak, a więc dzi- oto dzisiaj idziemy do piekła, bo jestem odpowiednio uzbrojony. Tylko biorę jakiś staczek żareła. Ciebie, kurczaczku, zostawię. A to co? Już się wystraszyłem, że mi ktoś zniszczył dom. Jakiś Herobrine. Szarik, stój tutaj grzecznie, czekaj na pana. Tak? Grzeczny będziesz? No nie no, no nie wiem. Gdzie my tu mamy strzały jeszcze jakieś? Czy my tutaj mamy jeszcze jakieś strzały? Cauldron. O! Ile strzał mi się przyda. Tyle to mi się tego przyda. O, diaksowy kilofik. Nie, nie biorę, by go stracić. Tylko, chyba tylko by go stracić. Wasłuki też chyba naprawię, no nie? No bo jesteście tacy zepsuci. Jesteście takie zepsute. No i jeszcze ciebie naprawię chyba. No nie? Bo po co? Co ty będziesz mi tu zaśmiecał ekwipunek? No i dobra. I chowamy to jedzonko. Ojejku, co ja z tobą zrobiłem?
<clears throat> Inventory. Albo nie, to chyba w następnym odcinku. Dzisiaj się przygotowujemy. Przygotowywujemy do tego, no nie, do gasta. Albo i nawet dzisiaj zabijemy sobie tego gasta, w-, znaczy w tym odcinku. No tak, w tym odcinku sobie go musimy zabić. Jeszcze. No i dobra. I tyle rzeczy mi chyba już starczy. No nie? Tylko poprawię, bo to jest ważniejsze. No i lecimy w wyprawę. Ojejku, jejku, jak mi tylko ktoś tu zgasi portal, to będę zły. Dobra. Kryjówka tu jest. Tylko żeby mi tu nikt nie zgasił tego portala. No nie? Bo wtedy będę zły. Zabierać mi się z tym ogniem. Tutaj. Nie, nie. Koniec. Nie, nie pal się. Gastek. O nie, szkielecik. Potrzebuję mieć jakąś osłonę z kobla na to chyba, no nie? No, mistrzu, gdzie ty jesteś? Gwiszczu. Jeden ty gwizdaczu. O, magma cube. Hmm. Jak fajnie. Dwa pigmeje. A gaścik gdzie poleciał? Stchórzył. Tchórz. Jeden stchórzył? To ja bym proponował się przedostać na drugą stronę. Nie ma gasta? No poleciał dziadyga sobie. Heh. Tchórz jeden poleciał, uciekł. Po prostu. No akurat teraz mi jest gaz potrzebny. O nie, withery szkieletony. Pilnuję mojego portalu, jestem strażnikiem. Z góry was strzelę, szczelę. No chodź tutaj. Mam cię na celowniku, kolego. Gień, przyda mi się twoja czaszka potem. Kiedyś. I ciebie też jeszcze trafię. Trafię. A jejku, nie trafiłem. Jo, ciebie zabiję. Jo, kolego. Jo, koleś jaki ty szybki.
No i dobra. I walka na miecze? No chyba. Bijemy się, koleś. Jo. Bijemy się. Gdzie węgiel, co? Gdzie jest węgiel? Szkoda, że nie, nie da się farbować kości na czarno. To by było takie fajne, takie epickie to by było. Albo czarna kość. Ty mi tu przeszkadzasz, łucznik, bardzo. sześćdziesiąt dwa strzały. Strzały. Dobra. Pip. Chodźmy sobie stąd. A więc dobra. Szukajmy innych kolesi tutaj. Gravel, gravel, jeszcze raz gravel. A tu ktoś jest? Tak, Gast jest. Sobie tutaj pilnuje. A tu jest baza snajperska. Dla snajperów. A tam jest baza pigmejów. Wszędzie pigmeny mnie otaczają. Auć. No. Czy te buty w końcu się skończą? Niezniszczalna żelazna zbroja. Przez tą dziurę można dostać zawału. Tak się można przestraszyć, że się tam spadnie. O kurde, tam bym nie chciał nigdy spaść. Za żadne skarby bym tam nie chciał spaść. Nie ma tchórzy jednych. Głupich. No to się wracamy. I kończymy ten odcinek. No dobra, a więc to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Na razie. Pa. I, i cześć. Mi tu ktoś zaraz zniszczy portal, więc na razie.